Skończyłeś się, brot. Tyle razy to słyszałem. Ostatnio znowu ktoś napisał taki komentarz. Często się pojawiają, słuchajcie. Myślę, że to kilka powodów jest tego tematu i dzisiaj się sobie porozmawiamy nad tym, czy się rzeczywiście skończyłem, czy być może nie. I moim zdaniem tutaj, wiecie, dużo osób pisało takie rzeczy też innym youtuberom, którzy kiedyś byli popularni, a teraz nie są. Chociażby Rojo, Hunter Bright i tak dalej. No dużo osób, które, e, które kiedyś coś tworzyły. E, o, oczywiście mnie to też nie omija, ale to nie tylko za sprawą wyświetleń, ale może też dlatego, że w pewien sposób ja tworzę też inne treści i niektórym starszym widzom się to nie podoba. Chociaż e, troszkę, wiecie, troszkę na wyrost to e, moim zdaniem są te komentarze, ponieważ... O kurka, a ty co tu robisz, ziomek? Ty, bo jeszcze mnie tu rozjadą. I będzie problem, a ja chcę tutaj dokończyć mowę. No i słuchajcie, wiecie, niektórzy mówią to specjalnie, tak, żeby mnie doprowadzić, nie wiem, do gorszego samopoczucia, żeby miał gorszy nastrój, zły humor. A niektórzy serio tak prawdopodobnie myślą, chociaż moim zdaniem to trochę bez sensu jest rozumowanie. No jasne, nie mam... O kurka, pan z toporem. Jesus Christ, ty, gościu ma naprawdę mega ten... Mega moc. <laughs> To było mocne, nie wiem, czy ja tam wejdę, słuchajcie. Ty, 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 gościu, siema. A, bo mnie znowu trafi. <laughs> Ale lipa. Jak ja tam mam podejść teraz i, i sobie wziąć to wszystko? Szczerze mówiąc, no to jest y, ciężko, słuchajcie. No dobrze, udało mi się wybrnąć z tego, ale dużo jabłuszek tutaj będzie. No ale słuchajcie, tak jak mówię, niestety, no czasem je, zawsze jest jakiś początek, zawsze jest jakiś koniec, natomiast mi to totalnie nie przeszkadza, że ludzie tak mówią, natomiast chciałem się w jakiś sposób do tego odnieść, ponieważ no można odnieść czasami mylne wrażenie, że mi to przeszkadza. To znaczy, wiecie, zajmijmy się pierwsze tematem, dlaczego ludzie tak mówią. Po pierwsze, są już starsi i nie podoba im się treści, które tworzę, ponieważ są to treści dla młodszych. Niekt- niektórych rzeczy po prostu nie, nie potrafią zrozumieć albo nawet nie chcą. Po trzecie, no widzą wyświetlenia i tak dalej, chociaż nie biorą pod uwagę tego, że mam więcej kanałów i jak dodać wyświetlenia na tych kanałach, no to nie jest tak źle, powiem szczerze. Może być oczywiście lepiej, tylko Moi drodzy, no miejcie na uwadze to, że to nie będzie już tak, jak było dziesięć lat temu. Ja jestem starszy, mam swoją rodzinę, mam dzieci, żonę, które muszę utrzymać, zapewnić im byt i tak dalej, pieniądze, więc oczywiście, że będę musiał bardziej jakby na to patrzeć, tak, na aspekty pieniężne, monetarne, więc no rzeczywiście może być inaczej, możecie tak to odbierać. Natomiast no wiecie, no jestem też starszy i niektóre rzeczy już, już po prostu nie zachowuję się tak jak wcześniej. E, chociaż no też można, można powiedzieć, że robię jakieś głupkowate rzeczy. Natomiast czy rzeczywiście się skończyłem? Moim zdaniem się jeszcze, jeszcze to nie jest początek tego, co chciałbym robić, słuchajcie. Bo niewątpliwie ja naprawdę mam fajne pomysły na różne fajne rzeczy, tylko na razie póki co no nie mam na to czasu. Nie mam też pomysłu jakby na siebie. Oczywiście wiem, że widzicie te niektóre shorty i, i mówicie, że to takie głupie i tak dalej. No ale słuchajcie, jeżeli ktoś to ogląda, jeżeli coś jest głupie i działa, to chyba nie jest w takim razie głupie, nie? Można tak powiedzieć. Moim zdaniem nie jest tak źle. Oczywiście chciałbym tworzyć też inne rzeczy, natomiast na ten czas no robię to, co robię. Zobaczymy, jak będzie. Być może będzie, mm, zmienię też content na coś. Jak chcecie poważniejszy, to oczywiście zawsze mogę tworzyć i tworzę przecież dla starszych, tak? Więc są kanał, mam kanał dla starszych, więc jak komuś nie odpowiada to, co robię, no to w takim razie warto gdzieś indziej iść. I moim zdaniem ja się nie skończyłem, to znaczy tworzę troszkę inaczej, ale w starym stylu też przecież tutaj taka pogadanka to myślę, że jest jakiś typowy taki oldschoolowy, jak ja robiłem. Bardziej koncentruję się na tym, co mówię, aniżeli na tym, jak gram, w jaki sposób, prawda? No bo chyba to jest ważniejsze obecnie. Lubię sobie pogadać, więc raczej moim zdaniem takie, nawet słuchajcie, mi to odpowiada, że nie mam tyle wyświetleń. Zauważcie, że ja nigdy, przenigdy nie... Co to jest? Waystone jakiś. No dobra, ja nigdy, przenigdy mi nie zależało na tym, żeby być mega popularny. O, pingwinek, patrzcie. Ja sobie co prawda robiłem jakieś swoje rzeczy, nagrywałem sobie gameplay, ale jak zauważycie, mimo ogromnych wyświetleń, ja mi totalnie nie, nie zależało na tym, żeby być mega popularnym.
Ważne dla mnie było to, że miałem grupkę ludzi, którzy mnie oglądali, bawiłem się przy tym świetnie i to jest dla mnie najważniejsze. A to, czy będę miał milion widz- widzów, czy będę mega rozpoznawalny, mi na tym nawet nie zależało. Do wyświetlenia, dużo wyświetleń dobrze mieć, natomiast żeby być rozpoznawalnym, mi totalnie, totalnie na tym nie zależy. Totalnie, słuchajcie. I być może się skończyłem i mi w sumie dobrze z tym. Albo po prostu te osoby, które tak piszą, nie znają się. W, w większej mierze wydaje mi się, że oni się nie znają na tym wszystkim, jak działa YouTube. Więc akurat tutaj można powiedzieć, że, że jest dobrze. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że ci znawcy, którzy mówią, że się skończyłem, ci znawcy wielcy YouTube'a, myślą, że ja naprawdę nagrywam te shorty na poważnie. Najlepsze są osoby, które myślą, że nie wiem, ja na, na, na serio nie potrafię w coś tam grać, albo nie znam nazwy różnych postaci i tak dalej. No, dziwię się, że ludzie w to wierzą <laughs> i serio myślą, że tak jest. Wiecie, co w to się okazuje? Że jestem chyba dobrym aktorem. Że ludzie dają się na to nabrać, nie? Mimo wszystko. Bo, bo jakby nie patrzeć, no, no szczerze, no te shorty, przynajmniej kanał z Brawl Stars mi wyszedł, jeżeli chodzi o shorty, tak? Robię sobie tam shorciki i, e, i jest całkiem nieźle. Chciałbym, żeby tak parę kanałów wyszło, żebym się po prostu nie musiał martwić o finanse. Na przykład ten kanał, który tu tworzę, zależy mi na tym, żeby wbić monetyzację, chociaż nie ma wyświetleń, żebym po prostu chociaż te parę groszy miał, żeby sobie, wiecie, nie, na pokłębę tego nie robić. Chociaż ja, wiecie, chcieliście Minecrafta, to jest Minecraft, tylko że po prostu ten Minecraft jest jakby, wiecie, no, tu się teleportujmy może. O, patrzcie ty, co to jest? Wioska jakaś. Tylko że ten Minecraft jest taki pogadankowy, nie? Przeżywamy przy... Ty, czekajcie, czy to jest dobra wioska? Mam nadzieję, że tak. Okej, to jest mapa, jakiś kartograf normalny. Patrzcie, jaka rozbudowana ta wioska. Siano to bym sobie przygarnął, wiecie? Wiecie co, zrobimy tutaj teleport. Po prostu. Eee, wioska pustynna. Ja się cofnę do swojego domu. Patrzcie, on jest tu gdzieś. Daleko.
Musimy zestaszować się. No i słuchajcie, moim zdaniem, no to nie rozwinąłem tego jeszcze tematu tak do końca. No nie, wiecie, no czy wy uważacie, że ja się skończyłem? Nie, w sumie mogę, mogę lepiej nie pytać, nie? <laughs> No ale moim zdaniem nie ma tak źle. Jak sobie policzycie ilość wyświetleń, jakby to, to wcale nie jest tak, tak, tak źle, jak się może wydawać. Mogłoby oczywiście być lepiej i cały czas nad tym pracuję. Natomiast póki co uważam, że, że nie jest aż tak źle, jak niektórzy to oczywiście przedstawiają. Chociaż zawsze, zawsze chciałbym, żeby było jeszcze lepiej. No ale to powoli, powoli, słuchajcie. Kto powiedział, że od ra- nie od razu Rzym zbudowano, nie? Jak to się mówi. Wszystko jeszcze przed nami. I raczej, raczej uwa- Smithing table. Czekajcie, to zostawimy też tu. I raczej uważam, że jeszcze dużo, dużo tutaj możemy pokazać. Dobra, wszystko zestaszowane. Patelnia, nie wiem po co mi ta patelnia, no ale niech będzie. Tyle dzisiaj.